Tu na razie jest ściernisko, ale będzie uzdrowisko. Przynajmniej tak mówi ksiądz Marcin Borządek, którego za chwilę zobaczycie i zobaczycie, co się w ogóle dzieje w pięknym mistowie, które być może dzięki waszej pomocy zasłynie z pomocy bliźnim. Także widzimy się za chwilę w kwadransiku ze słowem. Halo dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem z księdzem Marcinem Borządkiem. Księdzem Ojcem. Mówią ojcem, tak? Mówią ojcem teraz. Wspólnota S.M.N.F. jesteśmy w Mistowie. Widzieliśmy się chyba w 50. odcinku. Tak, przed chwilą się z, z trwogą zatrzymałem, mówię Boże, to już jest 170. któryś odcinek, a my tu w 50. się widzieliśmy i rozmawialiśmy. No i jak przed chwilką mogliście zobaczyć, zresztą widzicie w tle, dzieją się tu niesłychane rzeczy, o których chcemy Wam potem przy okazji opowiedzieć. Mam nadzieję, że Wam nie będzie strasznie wiało. Ale chcemy podzielić się fragmentem słowa, który też łączy się bardzo mocno z tym, z wizją tego, co, co wierzymy Pan Bóg przygotował dla tego miejsca tutaj w Mistowie, niedaleko Warszawy, Mińska Mazowieckiego. Także, żeby może nie przedłużać, nie przeciągać, przyjdziemy do fragmentu Słowa Bożego e, i później będziemy się chcieli też częstiej podzielić się z wami e, tym, co w sercu mu gra. Także zaczniemy za To zawodować. słowo jakoś jest wpisane mocno w naszą posługę wspólnoty Szemon ta posługa od 80. lat e, też jest otwarta dla osób, które naprawdę przeżywają swój czas uzdrowienia, przeżywają swój czas pojednania, ale może nie tylko na krótkich spotkaniach, czy pojedynczych jakichś, nie wiem, modlitwach o uzdrowienie, ale chcą zatrzymać się na dłużej. Przeczytam wam to słowo z Ewangelii Jana, dziewiąty rozdział. Jezus przechodząc obok ujrzał pewnego człowieka, niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie, rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice. Jezus odpowiedział, ani on nie zgrzeszył, ani rodzica jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Nie wiem, jak Marcin, pewnie masz to samo doświadczenie też, że, yy, są osoby, które no, wracają często i, i naprawdę ten proces uzdrowienia, który yy, podjęły, które gdzieś tam się zaczął, yy, wymaga ciągłej modlitwy mhm. i wymaga ciągłej troski. Też to, co Mówisz często też o takim troszczeniu się o uzdrowienie, które już w nas jest. Tak, o takiej współpracy z łaską, którą człowiek otrzymał. Mhm. I to jest myślę konieczne, żeby naprawdę wzrastać też w uzdrowieniu. To nie jest zamknięty proces ostatnim słowem, Boga dla nas jest zawsze, zawsze życie z Nim w królestwie i myślę, że do tego dochodzimy. I, yy, I mamy te osoby, które ciągle pytają, jak możemy nie tylko raz na jakiś czas się pojawić na modlitwie, ale jak możemy trwać też i jakby przejść ten proces w czasie. I ja wtedy mówię, powstaje to miejsce tutaj, gdzie Pan naprawdę chce też. Yy, Przyjmować tych, którzy, którzy przez dłuższy czas potrzebują modlitwy i życia braterskiego. Też we wspólnocie mamy taki super charyzmat, który nazywa się życie braterskie, czyli życie we wspólnocie, I, i to jest uzdrawiające. Jezus miał uczniów, którzy żyli we wspólnocie z Nim. Jezus był z nimi, tak? Był z nimi nie tylko w niedzielę i nie przez 45 minut w tygodniu, był z nimi naprawdę na 24 na 7 i to, i to do jakby do. Dopełniało ich, ich uzdrowienia, ich uwolnienia, ich, ich misji, tego wszystkiego, co przeżywali. Teraz w tej Ewangelii, którą słyszymy dzisiaj z 9 rozdziału Jana, mowa jest o, o człowieku, który też no, nie od razu jest uzdrawiany. Jak się okaże później, najpierw uczniowie e, zaczynają kombinować, pytają, kto zgrzeszył, bo, bo im się wydaje, że e, no, gdzieś to przekleństwo musi być za każdą chorobą. Jezus mówi wcale nie. Ale nie jest tak, że, że zawsze grzech musi no, sprawiać też cierpienie ciała, bo, bo są rzeczy, jak mówi, które po prostu mają tylko objawić większą chwałę Boga. Ja w to wierzę naprawdę, że, że Pan dokonuje cudów i znaków, ponieważ ciągle chce. Nas przekonać do siebie, tak? I to, i to nie dlatego, że, że ktoś tam w rodzinie ma jakieś pokoleniowe rzeczy, ale dlatego, że po prostu Jezus chce okazać swą łaskę. I myślę, tak? że to jest też takie, taka podpowiedź dla nas w tej Ewangelii: jak mamy patrzeć na, na cierpienia, jak mamy patrzeć na trudne sytuacje w życiu, jako na okazję do objawienia się Bożej chwały. E, właśnie to jest ta mentalność, którą Jezus chce przełamać w uczniach, którzy no właśnie wtedy żyli tą mentalnością, że ktoś musiał zgrzeszyć widocznie, no, żeby że ten człowiek się rozchorował i urodził z taką dolegliwością. Jezus chce nam dzisiaj też przemieniać tą mentalność, byśmy nie doszukiwali się e, rzeczy, które być może są jakąś fikcją i abstrakcją, ale, ale zobaczyli problem, zobaczyli jakąś mizerię w życiu człowieka. E, i spojrzenie na to oczami Boga, który chce coś z tym uczynić, który chce, chce coś zrobić. I, I mnie bardzo też ujmuje właśnie ta koncepcja tego miejsca, chcę Wam powiedzieć, e, tego też pomysłu całego, żeby towarzyszyć ludziom w uzdrowieniu przez dłuższy czas, później po modlitwie. Bo ja też powiem szczerze, wiele razy się zastanawiam, co robić, kiedy wyjeżdżamy. Z posługi z modlitwą o uzdrowienie. Bierzemy numery telefonów do ludzi, czasami staramy się do nich odzwaniać, do tych, którzy doświadczyli uzdrowienia, zadając pytania, jak, czy, jak, jak w tym uzdrowieniu są dalej, jak to się wszystko w nich dzieje, czy sobie z tym radzą, czy sobie nie radzą, ale no też nasza posługa taka rozjazdowa jest bardzo ograniczona w tym temacie. I dla mnie taką wielką radością jest to, że, że są ludzie, którzy myślą o tym i łapią wizję od Boga, bo nie każdy jest do wszystkiego powołany, e, ale łapią wizję, że. że Jezus chce zrobić z tymi coś ludźmi więcej, coś dalej. Chce ich y, kontynuować ten proces, który być może się zaczął, to co wspomniałeś. Nie? Czasem uzdrowienie dzieje się no, jak przytknięciem palca, a często jest tak, że proces się rozpoczyna, albo nawet jak człowiek już będzie zdrowy, to potrzeba teraz zacząć żyć w nowy sposób. Nie? I, I ten proces wymaga y, wsparcia. Ja myślę, że to jest też błogosławieństwo Kościoła. Papież mówi, Franciszek, o tym dużo, że. Że jedną z cech kościoła jest to, że jest pełen ludzi, którzy naprawdę e, no, tacy są e, wytrwali i też, on mówi, e, męczący. Mhm. Czyli ci, którzy będą trzymali się naprawdę ciągle Jezusa, żeby dokończył swojego cudu, żeby naprawdę dojść do, e, do pełni uzdrowienia, pełni uwolnienia. I powiem Wam, nie jest łatwo wtedy też e, no, ciągle gdzieś e, e, trwać. Ja myślę, że e, że to zawsze będzie męczące. I, ale to jest znak naprawdę królestwa. To jest jedna z cech y, ludzi, którzy też y, posługują, że, że potrafią naprawdę poddać. Y, Yy, się takiemu, yy, no, trochę umęczeniu, tak? Że, że nie, nie uciekają wtedy, nie Czy odchodzą... ostatnio takie jedno zdanie, które pamiętam, że to, że Jezus przysyła do ciebie, w sensie mówiłeś do mnie, męczących ludzi, to jest znak, że Jezus mi ufa, i to jest to, jest to że my z jednej strony po ludzku chcemy uciec od tych ludzi, bo już ile można, yy, albo są tacy, którzy cię ciebie chwycą, gryzą cię w kostkę i chcą cię, nie chcą cię puścić. Ale z drugiej strony jest to, jest to zaufanie Pana Jezusa, bo nikt tych ludzi nie chce, nikt tym, tym ludziom nie chce pomóc. E, I Jezus wie, że może Ci zaufać, i, i, ty, i ty wiesz. Ja, ja w ogóle tak patrzę na swoje życie, że raz na jakiś czas Pan Bóg mi daje męczących ludzi, którzy są totalnie męczący, i, i kiedy skończę już przygodę z jednym, to przychodzi drugi i to jest to jest największy łaska. znak zaufania to jest największy znak na to, zaufania że Bóg naprawdę ma w tobie upodobanie to jest no dziękuję ale jest to trudne ale, ale jest to Boże także no. każdy ma z też takich którzy naprawdę no jakby też będą uciążliwi tak ja myślę że to jest to jest naprawdę też taka taka nauka miłosierdzia tak że, że pan naprawdę patrzy na nas wtedy i mówi, dobra, musisz jeszcze iść dalej w, w takim poddaniu siebie i, i też w cierpliwości w, w służbie, bo to jest cel. I, I też naprawdę otworzyć czasami drzwi i wpuścić ludzi do domu. Ten, to miejsce, które tu przygotowujemy, to nie tylko e, dawanie telefonu, to nie tylko e, jakby spotkanie od czasu do czasu, to jest naprawdę wpuszczenie ludzi do środka i pozwolenie im przechodzić ten proces razem. Tak? Myślę, że to jest ten wielki charyzmat tego miejsca, które nazwaliśmy Siloe. Dlaczego? Jezus w Ewangelii mówi, znaczy święty Jan pisze, powiedziawszy to, Jezus splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny, nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego idź, obmyj się w sadzawce Siloe. To znaczy, co się tłumaczy posłany. Ja myślę, że właśnie ta droga od sadzawki Siloe to jest kilkaset metrów od świątyni, gdzie Jezus to mówi, do, do wody, i, i myślę, że, że to jest najdłuższe kilkaset metrów w życiu tego człowieka, bo on już otrzymał obietnicę, już otrzymał cud, tak? Jezus już nałożył błoto mu na, na oczy, i ten człowiek idzie w wierze absolutnie ślepy dalej. Nic się nie zmieniło, jeszcze paradoksalnie ma, ma skorupę na oczach, bo widać, że, że ta ślina no, zostaje na nim, tak? I, I on ma teraz iść te kilkaset kroków, tak? Ja myślę, że to jest właśnie ten czas. Kiedy już puszczasz się z jednej strony Jezusa, z taką obietnicą, tylko i wyłącznie Jego słowa. I wtedy już idziesz po omacku, ale wiesz, wiara. że tak, że tu się zaczyna twoja wiara. I, i to jest te kilkaset metrów, ja to raczej przeliczam na czas niż na metry, to może być kilka tygodni, kilka miesięcy, albo kilka lat. Kiedy Pan mówi, dobra, teraz idziesz w wieżę, otrzymałeś obietnicę, ile razy tak było. Pamiętam, modliliśmy się kiedyś za człowieka, przyjechała kobieta, która była niewidoma, tak, i i, I modliliśmy się za nią. Marcin też ma tą regułę, ja też ją przestrzegam, że jak Pan Bóg zaczyna coś robić, to musisz złapać się tego i modlić się dalej. Tak? Nie możesz kogoś puścić do domu, jak widzisz, że Pan Bóg coś czyni. I, i ta kobieta na początku mówi, no, nic nie widzę, potem powiedziała: No widzę, jakby. Jakby trochę cień, jakby trochę niewyraźnie, potem zaczęła już patrzeć postwień, postwień, na te zaczęło się, zaczęło się to wszystko realizować w trakcie, i, i wtedy pamiętam też, Ksiądz, z którym, z którym mieszkałem, ojciec Tom, mówił wtedy, wiesz, wtedy musisz być jak pies z kością, to znaczy nie puszczaj, tak, to wtedy wiesz, że, że ten cud musi się dokonać do końca i nie pozwól, nawet jak masz w planach kolację albo wyjście z, już zaplanowane z kimś, to wtedy musisz zmienić swoje plany. Bo wtedy Bóg zaczyna coś robić. Pamiętam ta kobieta wtedy, naprawdę zaczęła czytać z lekcjonarza przy ołtarzu i, i zaczęła czytać Ewangelię. I pierwsze słowo, jakie zobaczyła, to było słowo Jezus. I, i, i to było piękne. później powiedziała do swojego męża, który ją przywiózł samochodem: powiedziała, Daj mi kluczyki, bo teraz ja będę kierować. E, I teraz do domu. To, był, to był krok wiary męża. No i teraz <noise> Wiara obydwojga. Ale to jest właśnie ten moment, kiedy nie możesz odpuścić. tak? I myślę, że to jest najważniejsze, żeby wtedy no, zaufać, że Pan dokończy. Wiecie, to wtedy trwało może kilkanaście, kilkadziesiąt minut, ta modlitwa, ale czasami Pan chce nas naprawdę przeprowadzić przez, przez dłuższy czas. I. i no i trzeba, trzeba stworzyć dla nich, dla nich, dla nas wszystkich takie miejsce, gdzie Pan będzie mógł po prostu zostawić nas jak, jak psa z kością, tak, i powiedzieć, dobra, trzymaj się tego, teraz tu trwaj, mhm. teraz tu się módl, tak, i wtedy trzeba zmienić plany. Ja też myślę, wolałbym pewnie pojechać gdzieś dalej, ale na dzisiaj Pan włożył to w moje serce i powiedział, nie, teraz musisz tutaj być, żeby naprawdę przyjąć, żeby przyjąć tych, którzy chcą no, i to jest niezwykłe, że Bóg też właśnie wkłada taką wizję w serca ludzi, którzy chcą pod, tego, tego się podjąć, bo, bo to jest wyzwanie. To, to jest zawsze dla posługującego e, coś, coś niełatwego, żeby towarzyszyć innym e, i to dobrze wiemy, że, że to nie są pojedyncze osoby, które potrzebują takiego wsparcia. E, dlatego tutaj widzicie już z tyłu, są fundamenty, tak? na jakim tu jesteśmy etapie. Jak to wygląda? wszystko teraz? właściwie dzięki tym, którzy modlą się z nami już, którzy przychodzą we wtorki na spotkania i modlimy się o uzdrowienie i dzięki temu udało nam się już zbudować fundamenty i piwnicę. Fundamentem jest Chrystus, jak mówić do Hebrajczyków, i zaczynamy właśnie od uwielbienia tutaj, od modlitwy już, i wiem, że Pan Bóg sam dokończy tego dzieła. Chcemy na jesieni budować mury, żeby skończyć stan surowy w tym roku. Potrzebujemy do tego jeszcze kilkaset tysięcy, ale ja wiem, że Pan jak zacznią, zaczął, to, to będzie kontynuował. Amen. Chcemy w najbliższym czasie, w najbliższe miesiące też dalej szukać też osób, które nam mogą w tym pomóc, które Pan przyśle. Myślę, że to trzeba mieć serce też dla osób ubogich, tak? dla osób potrzebujących, dla chorych, żeby, żeby też czuć o co chodzi I, i nie każdy pewnie będzie do końca rozumiał. Ale, ale myślę, że, że Pan też może włożyć w Wasze serce takie pragnienie, żeby gdzieś wziąć udział w tym dziele, duchowo, przez modlitwę czy, czy materialnie, przez jakąś donację. Dlatego już teraz dziękuję wam wszystkim. No właśnie, także już kończąc powoli, bo, bo musimy tu zaraz lądować. Em, mnie bardzo też poruszyło to, co kiedyś mi ksiądz Marcin powiedział, jak chodziliśmy tutaj. Tak. Modliliśmy się, ogłaszaliśmy Boże, Boże obietnica nad tym miejscem, że, że moglibyśmy pójść tak bardzo łatwo i, i po ludzku gdzieś tam szukać sponsorów wszędzie. A Księdz Marcin powiedział, no chciałbym to zrobić po bożemu, to znaczy znaleźć ludzi, którzy mają to w sercu, którzy będą wiedzieli na co te pieniążki idą, którzy będą wiedzieli, że, że to będzie proces uzdrawiania wewnętrznego, duchowego, fizycznego, że to jakby całościowo trzeba podejść do człowieka, który potrzebuje cały być uzdrowiony i, i, i przyjść z powrotem do takiego miejsca, w którym będzie zdolny do życia, do życia w pełni, bo kwitości, tak jak Pan Jezus mówił i apostoł Jan w 10 rozdziale, Ewangelii. Więc y, chcieliśmy też ja chciałbym was zachęcić do tego, jeśli Bóg porusza wasze serce do tego, żeby wesprzeć to dzieło. Być może tu kiedyś skorzystają na tym wasze dzieci, wnuki, przyjaciele, ludzie, którzy gdzieś zostali pokrzywdzeni przez, przez życie, przez trudne sytuacje, nie wiedzą jak wyjść. Gdzie z jednej strony korzystają z posługi modlitewnej, ale wie, wiecie, że potrzebują więcej. Zwykła terapia gdzieś nie, po, nie pomaga. Trzeba też duchowej pomocy, duchowego wsparcia. E, to też zachęcam Was do tego, żebyście no, dołączyli do tej zbiórki. Można pewnie znaleźć numer konta na. Numer konta to jest konto naszej wspólnoty ShamelNew, które Wam przekażemy. Też i... dodamy w opisie wszystkie szczegóły, detale. będziecie mogli sobie wcisnąć opis tego filmiku, to tam będzie link na pewno do tej strony tak. z, z numerem konta. Z dopiskiem Dom Siloe. Czyli konkretnie na to dzieło, to jest też dzieło uwolnienia, będziemy też modlić się o uwolnienie, także tak jak Marcin mówi, to jest integralne, całościowe i mam nadzieję, że, że w pełni dla nas objawione działanie chwały Bożej w tym miejscu, które do, będzie dotykało osoby w każdym wymiarze ich życia fizycznym i duchowym. Także, Panie, chcemy Cię teraz poprosić też o to, żebyś dotknął serc tych ludzi, których chcesz sam zachęcić do tego, do budowy tego dzieła. Ty sam posługujesz się ludźmi i sam posługujesz się tymi, których powołujesz, wybierasz. Jeśli chcesz Panie dzisiaj to uczynić, to uczyń to i dzisiaj prosimy Cię też pobłogosław jeszcze większą obfitością w życiu duchowym, w życiu takim codziennym, pełnym życiu tych wszystkich, którzy będą chcieli też pobłogosławić to dzieło i to miejsce i tych, którzy przyjdą tutaj szukać pomocy, którzy przyjdą tutaj połamani, a wyjdą odmienieni, przemienieni i prosimy Cię o taką łaskę dzisiaj. I wierzymy w to, że sam to, co zacząłeś, ty, panie, dokończysz w tym miejscu, w tym miejscu, w mistowie. Bądź błogosławiony, panie, w tym, co czynisz tutaj. Amen. Amen. Także pewnie co? Poprosimy o błogosławieństwo dla wszystkich, którzy to oglądają. Panie, twoja łaska niech wstąpi na nas tak, jak desz dzisiaj. Panie, daj nam naprawdę zobaczyć, Twą chwałę, to, co Jezus nam obiecał, żeby objawiła się w pełni Twoja chwała w tym miejscu, w każdym domu, w każdej rodzinie, w każdym sercu dzisiaj. Panie, Twoja chwała rozbłyśnie. Ty, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. To co? To pozdrawiamy Was serdecznie. Dzięki za tą chwilę Dzięki tutaj rozważania słowa. No i co? Widzimy się w kolejnym kwadransiku ze słowem. Subskrybujcie kanał oczywiście, bo to trzeba tak powiedzieć. No i trzymajcie się mocno. Z Bogiem. papa. pa. pa. Z Bogiem.